Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj moje psiaki będą wybierały świąteczne prezenty. Będziemy kupować dzisiaj prezenty dla mojej rodziny, do której jadę na święta. Będzie to moja siostra, moja mama, babcia i dziadek, więc mamy do kupienia cztery prezenty, pewnie trochę więcej wyjdzie na jedną osobę. Pieski muszą mi pomóc w tym wyborze, no bo mogę kupić tylko to, co piesek niuchnie. Jesteśmy, moi drodzy, w ogóle dzisiaj w Galerii Młociny. Ostatni odcinek z kupowaniem przez pieski rzeczy też tutaj nagrywaliśmy, dlatego że tutaj po prostu można przychodzić z pieskami i są one tutaj mile widziane. Moje psiaczki już na miejscu, zwarte, gotowe, wysikane. Zaczyna Lilusia. Jesteśmy pod H and M Home. Pieski dzisiaj mają ograniczony czas w sklepie i koło fortuny zadecyduje, jaki to czas dokładnie będzie. I start! I jedna e, minutka. Trzy, dwa, jeden, start. No Lilusiu, co byś chciała? Co by chciał piesek? Na spokojnie możesz sobie coś wybrać. No? Co byś chciała? O, tu kubeczki. No dobrze, to bierzemy kubeczek. Co byś jeszcze chciała, Lilusiu? Co by tutaj chciał? O, może nie łóżko? A tu do H and M-u sobie poszło. Chodź. Tam nie wolno. Ona chciała ubrania wybrać. Okej, dobrze. Wycieraczka jakaś. Coś jeszcze, Liluniu? No to wycieraczkę już mamy, już mamy, już wzięłam ci. Okej, tu pachnie ziemia. I koniec czasu. Dobrze, więc Lilusia wybrała dwie rzeczy. Jest to taki czarny kubeczek i dodatkowo jest to chyba dywanik do łazienki. Yy, różowo-beżowy. A nie, to jest poszewka na poduszkę. Jest to całkiem średni prezent, aczkolwiek może się komuś z mojej rodzinki przyda. Sklep numer dwa, czyli Empik. Tutaj bardziej strzelałabym w jakieś gry albo gadżety i czas, który ma Bajusia w tym sklepie, to... O nie, o nie, o nie, o nie, trzydzieści sekund, to jest bardzo mało, ale Bajka to jest dość ruchliwy piesek, więc zobaczymy, czy uda jej się cokolwiek chwycić w te trzydzieści sekund. trzy, dwa, jeden, start. No, co byś chciała, Bajkusia? A to już jest w ogóle? Dopiero jest. Okej, <laughs> dobrze. No.
No, co byś jeszcze chciała? No i za późno! Wybrałaś sobie tylko talerzyki Happy Birthday. Kolejny sklep. To jest taki sklep, do którego ja zawsze przychodzę i myślę, że sobie coś w nim kupię, ale tak naprawdę nigdy nic nie kupuję, więc zobaczmy, ile Lilusia będzie miała tutaj czasu. I uwaga, pięć minut. pięć minut to wydaje mi się, że będzie dla niej odpowiednio, żeby troszkę się przełamała i przestała się bać tych wszystkich przedmiotów. trzy, dwa, jeden, start. Chodź, Liluś. Chodź, Lilusiu, znajdziesz tutaj coś sobie, co? Dla piesuczka. Co byś chciała, Lilu? Nie, dalej, dalej, równo dalej idzie. Zobacz tutaj na przykład, no. Taką piłeczkę i taką też, rozumiem. No dobrze. Czy coś jeszcze by chciał mój piesuń? Aha! Lilusia już wychodzi. To już są wystarczające zakupy dla Lilusi. Kupujemy dwie piłeczki. Ewidentnie tutaj pod bajkulkę wybierała prezenty. To mój ulubiony sklep tutaj w Galerii Młociny, czyli Primark. Tam jest dużo, bardzo dużo świątecznych gadżetów, więc liczę na bajkulę, że wybierze coś potężnego. Nie, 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 nie. O, tak, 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 tak. Trzy minuty. Odpowiedni czas, myślę, żeby znaleźć jakiś fajny prezent. Trzy, dwa, jeden, start. No, Bajkus. No, co byś chciała? Bajkus, błagam cię. No. Okej. Jezus Maria. No może właśnie jakąś piżamkę ładną. Zobacz, jakie tu są ładne rzeczy, Bajkula.
O. Majtki.
Dobrze. Gacie X L, to dla dziadka będą. Już wybrałam je, bajka, już idź sobie od. Pasek? No dobrze, pasek. Tutaj ewidentnie dziadkowe prezenty są wybierane. To są przymierzalnie Bajkusia, tam nie ma rzeczy.
No chciałem przymierzyć gacie.
<laughs> To znaczy wyjście? No dobrze. Bajeczka w takim razie też już podjęła decyzję, że to jest koniec jej zakupów. Ja anuluję nasz czas. Mamy paski, mamy bokserki w rozmiarze X L, mamy dziecięce ubrania na dwanaście osiemnaście miesięcy. Ja mam taką kuzynkę, której swoją drogą jestem chrzestną, więc myślę, że to będzie prezencik dla niej i takie zakupy w Primarku. No tak, dobrze ci poszło, Bajkuś, dobrze ci poszło. Świat zabawek. Tutaj możemy znaleźć jakąś zabawkę misia, coś fajnego dla mojej siostry. Ona jest już trochę starsza, ale właśnie teraz jak byliśmy w Primarku i kupiliśmy te body dla mojej kuzyneczki, dla mojej chrześnicy, tak naprawdę to jestem jej ciocią. Zapominam, że jestem taka stara. Dla mojej chrześnicy y, możemy kupić jeszcze jakąś zabaweczkę. Ile czasu Lilusia będzie miała w świecie zabawek? I uwaga, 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 uwaga!
pięć minut! Wow! Lilusia ma totalnie szczęście co do czasu. trzy, dwa, jeden, start! Okej, na razie zręcznie umi- omija wszystkie rzeczy. No Liluś, wybierz coś. Ona chyba na razie y, idzie sobie i przegląda, co by w ogóle tutaj ją interesowało. To? Co to jest? Ile to kosztuje? sto dwadzieścia, sto trzydzieści złotych.
sto trzydzieści.
No dobrze, no to bierzemy to. Za chwilę po to wrócimy. Lilusia ma jeszcze trochę czasu, niestety. A więc puszczam ją i zobaczymy, czy coś jeszcze wybierze. No nie wierzę. Okej. Lilusia wyraźnie daje znać, że to jest koniec jej zakupów. Idziemy po ten wielki karton, który wybrała Lilusia dla mojej chrześnicy i mam nadzieję, że będzie się jej ten konik podobał. Niesamowity jest to prezent, <laughs> nie będę ukrywać. Czas na najbardziej hardkorowy sklep w tym odcinku, bo jest to sklep elektroniczny. Tutaj może się wydarzyć tak naprawdę wszystko, dlatego nie losujemy czasu, a Bajka ma do wyboru tylko jedną rzecz, więc Bajkus, zastanów się porządnie. Pamiętaj, że jak coś, to nie mam na twoją karmę. Ja no żart, mam na karmę. Będziesz grzeczna? Wybierz coś fajnego? Hmm. Ja tu jej nic nie narzucam, po prostu idę z prądem, idę razem z nią. Jak tylko czegoś niuchnie albo dotknie e, noskiem. O nie.
O nie!
O nie.
Jesteśmy zgubieni.
No trochę się wykosztujesz.
Czemu postawili to na trawie? Przecież było wiadomo od razu, że powącha trawę. No cóż, kupujemy elektryczną hulajnogę. To było szybkie. Z bólem serca.
Ostatnia sztuka.
Przepraszam.
Mi Electric Scooter. Możesz teraz się nazwać Scooter Kidem. To jest to, czego potrzebowaliśmy.
Dziękuję wam, pieski. Wracamy do domu i będziemy pakować prezenty. Prezenty przez pieski zostały już wybrane, a teraz czas dopasować je do odpowiedniego członka rodziny. Mamy tutaj Sonię, moją mamę, babcię i dziadka oraz dodatkowo, tak jak się dowiedzieliście w trakcie filmiku, będzie jeszcze Haniula, czyli moja chrześnica, która dostanie ode mnie kilka rzeczy. Te talerzyki życzące wszystkiego najlepszego. I pomyślałam, że faktycznie może fajnie by było dać je mojej mamie, która ma urodziny właśnie trzydziestego stycznia, więc na pewno jej się to przyda. Dodatkowo dla niej bym również sprezentowała ten kubeczek, no bo to jest taki matching troszeczkę, że mamy talerzyk, mamy kubeczek, to jest taki fajny zestaw. Dodatkowo właśnie kupiłam jej też taką torbę świąteczną, która tutaj głosi Eat, Drink and Be Merry. To jest taki matching, myślę, że mojej mamie się to jak najbardziej spodoba. Chociaż to nie jest taki <laughs> oczywisty prezent, ale doceni tutaj wybór piesków. Teraz mamy te gacie męskie X L. Ja je sobie otworzyłam, żeby w ogóle zobaczyć mniej więcej, jaki to jest rozmiar. Mój dziadek aż tak dużego rozmiaru e, no nie nosi, ale ja nie mam ogólnie też w rodzinie takich dużych e, mężczyzn, którzy by mogli skorzystać z tego, więc no dam to może dziadkowi po prostu. Jeśli będzie e, za duże, to nie skorzysta, albo będzie korzystał jako coś innego. O, może babcia sobie z nich szmaty zrobi. Siup! Ale dziadkowy prezent nadrabiają nam tutaj te paski do spodni. One są bardzo fajne. Jest w zestawie, słuchajcie, brązowy, jest w zestawie czarny, więc w zależności od okazji się na pewno przydadzą. Tutaj mamy ten, tą na poduszkę. No dla mnie to totalnie wygląda jak taki ręczniczek, jak się wychodzi z wanny, żeby nie było mokro. No nie jest najładniejsza ta poszewka, ale pieskom się podobała, więc wiecie, o gustach się nie dyskutuje, więc mam nadzieję, że również spodoba się mojej babci, bo to jest właśnie prezent dla niej. Moja babcia myślę, że też nie pogardzi y, prezentem pieskowym, y, doceni tutaj wybór Lilusi albo Bajki, bo już nie pamiętam kogo. Bajka, zostaw, że to! Mamy jeszcze te dwie piłeczki. I tak szczerze wam powiem, że nie mam pojęcia, co z nimi zrobić, bo to są trochę za duże zabawki, jak dla moich piesków. A w moim domu nikt nie ma większego pieska. Mamy jeszcze jamnika i jorka. Raczej nikt się tym nie pobawi. Tak się może zastanawiam, czy byśmy tego nie zawieźli do domu dziecka. Bo to może być fajna zabawka dla dzieci, które nie mają zabawek. Więc na razie po prostu to odłożę. Myślę, że pieski miały na to jakiś głębszy plan, którego po prostu jeszcze się nie domyśliłam. Dobrze, że mam moje pieski, ponieważ tutaj ewidentnie bym zapomniała o mojej chrześnicy, a one mi doskonale przypomniały. No jak zobaczyłam jedną i drugą rzecz, to od razu wspomniało mi się, że to mogą być prezenty dla Hani. Te rzeczy zabieram, ona je dostanie. Mam nadzieję, że już jest na tyle duża, że się zmieści do tego, ale powinna właśnie mniej więcej być teraz mm, takiego rozmiaru, więc pieski trafiły nawet w rozmiar. To to myślę, że kompletnie jej się e, spodoba i że będzie fanką naszego konika, więc to zabieramy. No i teraz wielki finał. Nasza hulajnoga elektryczna, która kosztowała mnie ponad dwa tysiące złotych.
No nie wybraliśmy jeszcze prezentu dla mojej siostry, więc chcąc nie chcąc, będzie to prezent dla Soni. Mam nadzieję, że jej się spodoba. Ona ma tak daleko, niedaleko do szkoły, że mogłaby na spokojnie na przykład jechać rowerem, ale w zimę wiadomo woli autobusem, czasami ją zawozi ktoś z rodziny, więc może do tej szkoły będzie się wybierać na e, hulajnodze. Mam nadzieję. Przynajmniej taką, że ktoś z tego skorzysta, a jak nie, to może chłopak Soni z tego skorzysta, bo Mateusz e, chyba lubi takie rzeczy. Taki mam tutaj plan na tą e, hulajkę. To by było już tyle w dzisiejszym odcinku. Pieski pomogły mi e, wybrać e, prezenty dla mojej rodzinki. Myślę, że wyszło całkiem trafnie i całkiem e, fajnie. Myślę, że każdy się ucieszy. Dziękuję wam, piesunie, bardzo e, za udział. Super się e, spisałyście. A wy zostawiajcie suba i piszcie w komentarzu, jakie wy będziecie prezentować rzeczy swojej rodzinie. A tymczasem żegnamy się. Pa, pa!